Co do zasady, wszystkie podmioty prowadzące księgi rachunkowe mają obowiązek sporządzenia rocznego sprawozdania finansowego. Roczne sprawozdanie finansowe sporządza się na dzień kończący rok obrotowy. Jest to tak zwany dzień bilansowy. W większości podmiotów dzień bilansowy przypada na koniec roku kalendarzowego, czyli na 31 dzień grudnia. Jedynie podatnicy podatku dochodowego od osób prawnych mogą ustanawiać w swoich statutach lub umowach jako dzień bilansowy inny dzień roku kalendarzowego. Przypomnę, iż w skład sprawozdania finansowego wchodzi bilans, rachunek zysków i strat oraz informacja dodatkowa obejmująca wprowadzenie do sprawozdania finansowego oraz dodatkowe informacje i objaśnienia. Ponadto podmioty, których roczne sprawozdania finansowe podlegają obowiązkowi badania przez biegłego rewidenta, sporządzają zestawienie zmian w kapitale funduszu własnym oraz rachunek przepływów pieniężnych. W przypadku m.in. spółek kapitałowych, spółek komandytowo-akcyjnych, spółdzielni czy przedsiębiorstw państwowych kierownik jednostki sporządza wraz z rocznym sprawozdaniem finansowym sprawozdanie z działalności jednostki. Na sporządzenie sprawozdania finansowego ustawa o rachunkowości przewiduje okres 3 miesięcy od dnia bilansowego. W praktyce oznacza to, że prace bilansowe w jednostkach, których dzień bilansowy przypada na koniec roku kalendarzowego, powinny zakończyć się najpóźniej 31 marca następnego roku. W tym też dniu powinny zostać zamknięte księgi rachunkowe. Należy wskazać, że nie jest to jednak ostateczne zamknięcie ksiąg rachunkowych. Do czasu zatwierdzenia sprawozdania finansowego jednostka może bowiem uzyskać istotne informacje wpływające na treść sporządzonego już sprawozdania i wówczas wystąpi obowiązek jego zmiany. W takim przypadku, np. na skutek sugestii biegłego rewidenta lub otrzymania dokumentów dotyczących roku ubiegłego, może również wystąpić konieczność dokonania zmian w księgach rachunkowych. Dlatego w praktyce zamknięcia ksiąg rachunkowych dokonane przed zatwierdzeniem sprawozdania finansowego nazywane jest zamknięciem wstępnym. Ostateczne zamknięcie ksiąg rachunkowych powinno nastąpić w ciągu 15 dni od dnia zatwierdzenia sprawozdania finansowego. Choć perspektywa marca przyszłego roku wydaje się być terminem odległym, to mając na uwadze złożoność prac bilansowych należy rozpocząć je z wielomiesięcznym wyprzedzeniem. W przypadku podmiotów, których sprawozdanie finansowe za 2014 rok podlega obowiązkowemu badaniu przez biegłego rewidenta, pierwszą czynnością poprzedzającą rozpoczęcie tych prac powinien być wybór podmiotu uprawnionego do przeprowadzenia takiego badania. Następnie kierownik jednostki powinien podpisać z takim podmiotem umowę o badanie. Konieczność podpisania umowy jeszcze przed rozpoczęciem prac bilansowych wynika z obowiązku umożliwienia biegłemu rewidentowi uczestnictwa w inwentaryzacji znaczących składników majątkowych.
Rozpoczęcie inwentaryzacji większości aktywów i pasywów jednostki jako pierwszy etap prac bilansowych następuje nie wcześniej niż 1 października roku, za który sporządza się sprawozdanie finansowe, a kończy się nie później niż 15 stycznia roku następnego. W przypadku określonych ustawą o rachunkowości grup składników aktywów istnieje możliwość dokonania inwentaryzacji w innych dowolnych momentach roku. Przykładowo, termin inwentaryzacji nieruchomości zaliczonych do środków trwałych lub inwestycji oraz znajdujących się na terenach strzeżonych innych środków trwałych uważa się za dotrzymany, jeżeli przeprowadzono ją raz w ciągu 4 lat. Bez względu na moment przeprowadzenia inwentaryzacji, ujawnione w jej toku różnice między stanem rzeczywistym a stanem wykazanym w księgach rachunkowych należy wyjaśnić i rozliczyć. Rozliczenia dokonuje się w księgach rachunkowych tego roku, na który przypadał termin inwentaryzacji. Biorąc pod uwagę fakt, iż księgi rachunkowe uznaje się za prowadzone bieżąco, jeżeli zestawienie obrotów i sald kont księgi głównej są sporządzone za rok obrotowy nie później niż do 85 dnia po dniu bilansowym, przyjmuje się, iż rozliczenia różnic inwentaryzacyjnych za 2014 rok należy dokonać w terminie do 26 marca 2015 roku. Kolejnym istotnym etapem prac bilansowych jest wycena składników aktywów i pasywów. W zakres tych prac wchodzi wycena pozycji wyrażonych w walutach obcych, ustalenie trwałej utraty wartości aktywów, dokonanie i weryfikacja odpisów aktualizacyjnych, weryfikacja stawek amortyzacyjnych czy utworzenie stosownych rezerw. Dopiero aktywa i pasywa zweryfikowane inwentaryzacją oraz stosownie wycenione mogą stanowić podstawę sporządzenia sprawozdania finansowego. Na zakończenie przypomnę, że odpowiedzialność za wykonanie określonych ustawą o rachunkowości obowiązków, w tym z tytułu nadzoru, ponosi kierownik jednostki. Niesporządzenie sprawozdania finansowego, sporządzenie go niezgodnie z przepisami ustawy lub zawarcie w tym sprawozdaniu nierzetelnych danych podlega grzywnie lub karze pozbawienia wolności do lat 2 albo obu karom łącznie. Problematykę dotyczącą sporządzania sprawozdań finansowych za 2014 rok opisujemy bieżąco na łamach Biuletynu Informacyjnego. Jednocześnie zachęcamy Państwa do nadsyłania pytań, propozycji tematów czy sugestii dotyczących tego zagadnienia.